Słuchajcie, moi drodzy, dalsze prace przy rozrządzie. Peugeot trzysta osiem jeden sześć BlueHDi, kod silnika D V sześć F C i etap pracy, jak tu widać, wyjęta pompa wody, tak jak tu widzicie. Zdemontowane są już rolki, jedna i druga, czyli napinająca i ta pośrednia. Pasek rozrządu również. Dla zainteresowanych mogę podać, że w oryginale wychodzi Dajko z powłoką teflonową, tak jak to widać. I teraz powiem Wam kilka słów na temat momentów dokręcania poszczególnych elementów. Jeśli będziecie sobie demontować górne koło rozrządu w celu wyjęcia uszczelniacza, to tą śrubę dokręcacie z momentem dwadzieścia niutonometrów i kąt pięćdziesiąt stopni. Pompa wody jest dziesięć niutonometrów. Rolka napinająca jest trzydzieści niutonometrów i rolka pośrednia tutaj na tym, na tej szpilce przekręcana jest nakrętką z siłą trzydziestu siedmiu niutonometrów. I teraz tak, na co zwrócić uwagę przy montażu takiego rozrządu. Oczywiście pomijam już same momenty, które trzeba zachować. Napinanie paska. Nie wiem, czy to będzie widać. Jak już sobie wszystko ustawicie na znaki i zablokujecie sobie kołkami, to kręcicie tym elementem w lewo. Przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, napinając tą strzałkę w taki sposób, aby tutaj doszło do tego ogranicznika. Czyli tutaj, ciężko mi teraz będzie to zrobić palcem, żeby ona się wychyliła tutaj do tej krawędzi. W tym momencie ją sobie blokujecie, wyjmujecie sobie blokady z kół, kręcicie wałem sześć obrotów do przodu, nigdy nic nie cofając wału w ogóle. Czyli po sześciu obrotach wykonanych blokujecie sobie znowu wszystkie otwory, patrzycie, czy wszystko jest ok, i w tym momencie luzujecie tą śrubę i kręcicie tym w prawo, powodując ustawienie tej strzałki po środku. Ciężko mi teraz to będzie palcem zrobić, ale ta strzałka się musi mieścić tutaj w tym zakresie po środku. O. Jak już sobie to ustawicie, po raz kolejny kręcicie sześć obrotów w prawo, nigdy do tyłu i ponownie wkładacie bolce w celu sprawdzenia poprawności ustawienia tego rozrządu. Jeśli jest wszystko ok, dokręcacie te wszystkie połączenia, o których wcześniej mówiłem, na gotowo. Akurat w tym przypadku to będzie tylko rolka, bo jeśli sobie raz ustawicie rolkę pośrednią, to ona będzie tak samo cały czas, że tylko się skupiacie z momentem odpowiednim przy samej rolce napinającej.
I to cała filozofia, jeśli chodzi o, o ustawienie i napięcie odpowiednie paska rozrządu. To chyba tyle, jeśli chodzi o szczegóły. Nie będę już pokazywał samego montażu, bo to praktycznie jest nic trudnego. Także jak ktoś sobie go zdemontuje, to nie będzie miał problemów, jeśli chodzi o założenie paska. Odpowiednia kolejność jest. Później też pokażę wszystko, jak mi się uda jeszcze z czasem, w którą stronę zakładać, na którą, na który element pierwszy pasek założyć, żeby to Wam wszystko ładnie wyszło. I chyba tyle. Teraz będę się skupiał na umyciu tego wszystkiego, odtłuszczeniu i ponownym montażu już nowych elementów. Pozostanie nam jeszcze filtr paliwa i filtr powietrza. No i oczywiście później uzupełnienie AdBlue, tak jak wspomniałem wcześniej, i płynu do filtra cząstek stałych. Chyba tyle na obecną chwilę.